Dzień dobry. Witam Was, kochani, na kolejnym podcaście. Dzisiaj do nagrania zainspirowało mnie weekendowe spotkanie z jednym bratem, który został przyłączony, a który, muszę się pochwalić, chyba jest już obudzony. <laughs> Tło. Nie widzieliśmy się bardzo, bardzo długo. W końcu się zdzwoniliśmy. Ja podczas tej rozmowy dałem wyczuć temu bratu, że nie musi się obawiać otwartości przede mną. I teraz zdradzę wam dosyć fajny sposób. Jak już ktoś do was zagada, to warto powiedzieć, wiesz co, tylko że ja od XY czasu jestem nieczynny, więc nie wiem, czy jestem dla ciebie dobrym towarzystwem. Jeśli ktoś wam odpowie wymijająco, albo że dobra, zgadamy się, no to prawdopodobnie to jest człowiek niewybudzony i nie miał intencji, żeby się spotkać, aby o swoich wątpliwościach porozmawiać. Natomiast jeśli wam powie, mi to nie przeszkadza, no to prawdopodobnie może być ciekawe spotkanie. I teraz, jak już się spotkaliśmy, to rozwialiśmy wiele kwestii doktrynalnych, drugie owce, usynowienie, takie w sumie na dzień dzisiejszy podstawy, których świadkowie Jehowy nie rozumieją albo rozumieją źle, mówiąc krótko. I <clears throat> rozmawialiśmy o tym, jak w ogóle wyglądało przyłączenie, w jaki sposób zachęcono go do pracy nad sobą, jak już go traktowano po przyłączeniu. I to jest bardzo ciekawa historia. Tego brata złapano w takim emocjonalnym dołku, jeśli chodzi o życie. Człowiek, kiedy jest po jakiejś tragedii, po trudnych przeżyciach, jest mniej wyczulony na to, że ktoś nim manipuluje. Wjeżdżano mu na emocje, na związek z rodzicami, rodzeństwem i tak dalej. Wbijano go w takie, można powiedzieć, dodatkowe poczucie winy. On oczywiście pod wpływem tego, a że jest bardzo emocjonalnym chłopakiem, no, doszedł do wniosku, że musi coś z tym wszystkim zrobić.
I pytam się go, no okej, no ale to zrobiłeś, było z tobą studium, kawki, herbatki. Co cię obudziło znowu? Po krótkim czasie od przyłączenia. Mówi, mnie obudziło samo przyłączenie. A mówię, ale jak to możliwe? No bo zobacz, jak się starałem o to, żeby wrócić do zboru, mówiłem, że potrzebuję towarzystwa, żeby się do mnie złe towarzystwo nie odzywało i tak dalej. I wszystko było cacy, miałem to zapewnione. Co więcej, nikt się nie przyczepiał do tego, że mam zarost, nikt się nie czepiał tego, że nie chodzę w garniturze, że na kamerce z Zooma jestem w polówce. Wszyscy się cieszyli po prostu, że znowu staram się o bycie w zborze. Ale wtedy, kiedy już zostałem przyłączony, to nagle skończyły się kawki, skończyły się herbatki. Już znowu byłem świadkiem, który sam o siebie ma dbać. Co więcej, człowiek, który studium ze mną miał mieć po przyłączeniu, nadal je ma, ale już nie zapraszał mnie na imprezy towarzyskie. A na jednej z imprez, kiedy postanowiłem, nie będę się odzywał. Zobaczę, kto podejdzie, kto zagada. Okazało się, że bardzo niewielu braci w ogóle zapytało, co u mnie. A jeden ze starszych podszedł i powiedział, że nie mam się dziwić, że inni bracia mają do mnie dystans, skoro wiedzą, jak się prowadziłem podczas wykluczenia. No mówię, co? I teraz pytanie, nie? Niby chrześcijańska organizacja. Jakie tutaj ma zastosowanie przypowieść o synu marnotrawnym? Jakie tutaj ma zastosowanie o miłosiernym Samarytaninie? Czemu miłosiernym Samarytaninie? No bo ten brat czuł też takie wyrzuty sumienia, że on jest teraz coś dłużny tym braciom, bo oni go przyłączyli, więc on będzie na wszystkich zebraniach, będzie dawał owoc, będzie się starał, wychodził z inicjatywą. No ale jak wychodzisz z inicjatywą, a nic w zamian nie dostajesz, no to jest to trudne. A ja mówię, słuchaj, ale co ty im jesteś dłużny tak naprawdę? Powiedz mi, co ty im jesteś dłużny? Gdzie oni byli w momencie, kiedy ty przechodziłeś największe dołki podczas wykluczenia? Kiedy miałeś ze sobą problemy i tak dalej. Gdzie oni byli? Kto ci pomagał? Kto ci przyniósł śniadanie?
Okazało się, że nawet nie rodzice, a obcy ludzie ze świata byli dla niego pomocą w tamtym czasie. Ja mówię, no to jakie ty masz wyrzuty sumienia? Co ty im jesteś dłużny? I tak po nitce do kłębka doszliśmy do momentu, kiedy zdaliśmy sobie sprawę, że jest on znowu kolejnym przykładem, że świadkowie stosują coś takiego jak gotowanie żaby. O co w tym chodzi? W momencie, kiedy żabę wrzucisz do wrzątku, to ona od razu z niego wyskoczy. Nie da się ugotować. Natomiast jak ją wsadzisz do zimnej wody, ustawisz na małym gazie, to ona tam będzie siedzieć, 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 woda zacznie bulgotać, ona się ugotuje i tam padnie. O co w tym chodzi? Otóż przypomnijcie sobie, że jak zaczął się starać o przyłączenie, to nikt nie czepiał się go o szczegóły dotyczące ubioru czy zarostu. A w momencie, kiedy już został przyłączony, stało się to mega problemem i rzeczą nie do przeskoczenia. Miał z tego tytułu wizyty, prośby, groźby i tak dalej. Ja mówię, czy to już ci nie daje do zrozumienia, że po prostu, no mówiąc wprost, jest to sekta? Że stosuje się podwójne standardy? Podwójną miarę? Czy nie jest tak, że jeśli ktoś się zaczyna interesować tak zwaną prawdą, to zanim się dowie, co ma zmienić, to upłynie dużo czasu, co nie? Ja mówię, jak chcesz zobaczyć, czy to rzeczywiście jest tak bardzo widoczne w zborze, zrób test. I tutaj teraz apel do wszystkich, którzy się chwieją, bo z jednej strony widzą, że doktryny świadkowskie no, z prawdą biblijną mają niewiele wspólnego w wielu przypadkach, ale z drugiej strony mają tak zakodowane na przykład od dziecka w głowie, że owszem, organizacja składa się z niedoskonałych ludzi, ale na tle świata to jest taki diament. Diament, który pod mikroskopem ma rysy, ma jakieś niedoskonałości, ale czy to znaczy, że jest niewartościowy? Nie. Czy gdybyś miał diament, na którym pod mikroskopem byś widział rysy, to go wyrzucisz, bo jest niedoskonały? Więc organizacja jest takim diamentem wśród organizacji. Jest to organizacja Boża. Wielu ludzi tak myśli. To teraz zrób sobie test. Polega on na tym, że ja też powiedziałem to temu znajomemu. Ja mówię, ogarnij sobie, w którym zborze niedaleko ciebie nikt cię nie kojarzy, bo on wiele, wiele lat poza organizacją, nigdy nie był żadnym usługującym i tak dalej, więc jest szansa, że wystarczy 20 km gdzieś w lewo, w prawo pojechać i jesteś nieznanym człowiekiem. Ja mówię, idź na zebranie 20 km od miejsca zamieszkania, gdzie nikt cię nie zna i idź tak, jakbyś chciał pójść na zebranie ubrany, czyli weź polówkę, ubierz zwykłe spodnie, nie gul się jak nie lubisz, bo biblijnego obowiązku nie masz, żeby mieć buzię jak dziecko ogoloną cały czas. I zobacz, jaka będzie reakcja tamtych braci. Okaże się, że będziesz przywitany serdecznie, że będą cię klepać po ramieniu, a jak pan tutaj trafił, a czy ma pan swój śpiewnik, jak nie, to zapraszam, ale też będzie tutaj wyświetlona pieśń, mamy tacy fajni, nowocześni jesteśmy. Tutaj jest Biblia, może pan korzystać z mojej, pokażę jak szukać wersety. A po zebraniu mur beton przyklei się do ciebie, jak nie starszy, to pionier i będziesz miał studium zakładane. A potem na kolejny tydzień wybierz się dokładnie w tym samym stroju do swojego miejscowego zboru. Czy wzroki dalej będą tak serdeczne na twoją polóweczkę, zwykłe spodnie i zarost? Będą zachęty, klepanie po ramieniu, fajnie, że jesteś, mowa. Nie. Nie będzie tak. I to właśnie pokazuje, dlaczego jest to sekta. A mówię, a jak chcesz się przekonać na 100%, że coś jest nie halo, a chciałbyś jeszcze tym braciom wbić klina, to na te zebranie weź ze sobą kolegę, który jest podobny do ciebie, który też się ubierze w polóweczkę, zwykłe spodnie i żeby też był nieogolony. Jakiś brodaczy na pewno masz znajomych. I wtedy zobaczysz kontrast, ale też to będzie na tyle, <clears throat> przepraszam, bardzo widoczne, że może ci bracia zaczną rozkminiać. Rzeczywiście trochę dziwnie to wygląda. No bo tutaj nasz brat, tak, za którego powinniśmy być gotowi oddać życie, przychodzi na zebranie. Może jest tak ubrany, bo kończył pracę i nie zdążył nawet zjeść obiadu, nie mówiąc o przebraniu się, i po prostu przychodzi, zamiast powiedzieć super, że jesteś, to ty na tym zebraniu znowu będziesz ten B, a twój kolega, który być może jest gorszym człowiekiem, prowadzi się nie wiadomo jak, będzie klepany po plecach, zachęcany do śpiewania, do rozmowy, otrzyma tak zwane bombardowanie miłością. I on tak siedział, słuchał, mówi, jak ja się cieszę, że wznowiłem kontakt z tobą. Wiecie, ja nie wiem, co mam, nie, tutaj teraz nie mówię jakoś o sobie, och, ach, jak ja jestem niesamowity, ale miałem kilka takich rozmów z ludźmi, gdzie mi się wydawało, że nie będzie o czym rozmawiać, a oni mi tak wylali wszystko z siebie, że ja siedziałem, <clears throat> łzy w oczach niejednokrotnie Ale później właśnie jeśli ktoś był wylewny i to umiał powiedzieć, to pięknie, ale też SMS-y na zasadzie, że bardzo Ci dziękuję, potrzebowałem, żeby z kimś pogadać. W sumie nigdy w organizacji nie miałem nikogo, przed kim mogłem wylać serce i być po prostu szczery. I z mojej strony to jest bardzo, bardzo budujące i fajne. Więc reasumując ten krótki epizod, jeśli jesteś właśnie osobą przyłączoną niedawno, albo ledwie wykluczoną i się zastanawiasz, co dalej z tym zrobić, albo jesteś głosicielem i bardzo lubisz swój styl ubierania się, lubisz swoją brodę, ale czujesz presję, żeby się ogolić i po prostu wejść w ten sam uniform i przybrać postać ja robot korporacji, to zastanów się nad tym nagraniem, czy naprawdę tego chcesz. Czy chcesz otaczać się ludźmi, którzy nie kochają cię za to, jaki jesteś, tylko za to, jaki według nich powinieneś być. I tutaj nie mówimy znowu, ktoś być może będzie chciał mnie złapać na słowie. Nie chodzi mi o to, że ktoś nie ma robić progresu, jeśli chodzi o swoją osobowość. Starać się być miły, taki, siaki, rzucić jakieś nałogi, to w ogóle nie w tym rzecz. Ale czy naprawdę posiadanie brody albo jakiś styl ubioru to jest coś, co zamyka drogę do Boga, że musimy się wyrzec tego, kim jesteśmy, chociaż coś bardzo lubimy. To jest zmuszenie kogoś do udawania. To jest pranie mózgu i zmiana osobowości, ale nie przywdzianie nowej osobowości, o której pisał apostoł, tylko dostosowanie się do korporacyjnych, ludzkich przepisów. Zastanów się, czy tego chcesz. Bo najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że jak jesteś w zborze i się dostosowałeś, to nie czujesz, że z czegoś cię ograbiono. Tłumaczysz sobie, że to jest kwestia posłuszeństwa, tego, że wyrzekłeś się siebie, no ale właśnie dla kogo? Dla Jezusa? Dla Boga? Gdzieś to przeczytałeś w Biblii, że to powinieneś, nie wiem, no się ogolić choćby. Przepraszam, że ten przykład podaję, ale on jest taki najbardziej kontrastujący. Czy dowiedziałeś się to od jakichś braci, którzy też zostali zmanipulowani, pewnie są tego nieświadomi w większości i teraz, no, manipulują tobą. I to, z czego musisz sobie zdać sprawę, to że może ci to nie przeszkadzać przez długi czas. Ale jeśli w końcu trafisz kiedyś na takie wideo czy podcast, jak teraz słuchasz, albo obudzisz się doktrynalnie, to będzie cię to bolało. A wiesz dlaczego? Bo smak niewoli dopiero najbardziej jest odczuwalny na wolności.
Dlaczego? Bo będąc w niewoli, ty nie jesteś świadomy tej niewoli. Tobie nie przeszkadza, bo wydaje ci się, że to jest normalne. I ja też po sobie to teraz dopiero widzę, że wiele takich rzeczy, które mi nie przeszkadzały. To, że tam garnitur trzeba mieć na zebranie, że trzeba prasować, że po pracy byłem pewny, że nie zdążę zjeść obiadu, bo trzeba lecieć na salę, że jestem nerwowy przed zebraniem, wyżywam się trochę na dzieciach, trochę na żonie, szybko zbierajcie się, bo punkt mam, jeszcze muszę pogadać, coś tam. I że traktowałem to jako coś normalnego, a dopiero dzisiaj widzę, jak bardzo mnie to ograbiało ze spokoju, jakie to było niepotrzebne. I tak naprawdę rzeczy mniej ważne, jak to, że gadasz jakiś punkt na zebraniu, były dla ciebie ważniejsze niż spokój w domu przed zebraniem na przykład, nie? Albo to, żeby zjeść, żeby być spokojnym, żeby te owoce ducha wszelakie mogły swobodnie oddziaływać. Do tego też potrzebne są odpowiednie warunki. Odpowiedz sobie na pytanie, czy na pewno tego chcesz. Bo uwierz mi, że jeśli znajdziesz ludzi, którzy naprawdę, których chcesz tak naprawdę mieć w swoim życiu, to oni nie będą ci stawiali zbyt wygórowanych warunków, a już na pewno nie staniesz się igraszką ich sposobu myślenia i sumienia, bo zaakceptują cię takim, jakim jesteś. I teraz ja nie mówię, żeby, wiecie, dobry przyjaciel, na przykład jak ja mam przyjaciela, jednego czy dwóch, uważam, że to tłum, i coś widzę w drugim, że mógłby to zmienić, bo irytuje nie tylko mnie, ale jakieś inne osoby dookoła, no to warto oczywiście o tym powiedzieć, żeby się po prostu milej przy tym stole siedziało, tak? I człowiek dojrzały emocjonalnie nie odbierze tego jako krytykę, tylko no, dzięki, że mi o tym powiedziałeś, przemyślę to i tyle. Ale jeśli ktoś zaczyna z tobą rozmowę z pytaniem, czemu nie masz spodni z garnituru, tylko zwykłe, no to wiedz, że coś jest nie tak, no po prostu. Dobrze, kochani, to taki spontan w samochodzie. Mam nadzieję, że myśli dla niektórych były ciekawe. Jeśli wam się podoba, zapraszam do subskrypcji, do lubienia, do komentowania, żeby po prostu polepszyć zasięgi kanału. Jeśli ktoś ma ochotę, to można też działalność moją na kanale wesprzeć. A jak to zrobić przez Patronite, to link macie w opisie. Jeśli chodzi o zbiórkę jeszcze pieniędzy na dzieciaki, co obiecałem, w momencie zakończenia zbiórki było 272 zł. W momencie rozpoczęcia 127, więc ta różnica zostanie przelana i potwierdzenie przelewu w najbliższych dniach jako post udostępnię. A to, co ja ze swojej strony przeleję, to pozwólcie, że prawica nie wie, co robi, lewica nie musi się tym chwalić. A że to była publiczna zbiórka, no to o tym Was jak najbardziej poinformuję. Dziękuję i do usłyszenia prawdopodobnie jeszcze w piątek bądź sobotę. Obiecany materiał o tym, czy można opuścić matkę organizację, czy to wypada w ogóle. Posłuchacie, mam nadzieję, że się zgodzicie. Tymczasem miłego dnia, trzymajcie się, pozdrawiam.